Dzień dobry, tutaj Jakub i
Rafał. Dzisiaj ym, pokazujemy album,
trzy sześć pięć.
tak, wersja nordycka. Ym, no, jeszcze nam mamy troszkę braków, ale jesteśmy w sumie w dobrym.
Mm.
Zaczęliśmy niedawno, a już mamy tak naprawdę no, bardzo dużo w albumie.
O.
Tak, to numerki, niech sobie tam będą. Golden Ballery, no to mamy Dominik Szoboszlai, Foden, Haaland, Captain Invincible, Nico Barella i Hernandez.
Theo Hernandez.
Brakuje nam trzech kart na tą chwilę, ale powoli wpadną.
Mm. Tak.
Yy, tutaj jest, yy, jak ten klub się nazywał? Zapomniałem Jakub. Yy, a, River Plate.
A, a, a zapomniałem, gdzie są loga w tym roku.
No nie,
A.
no nie ma loga. River Plate nie wpadł jeszcze.
No. Więc bramkarz jest kapitanem, dlatego tu powinien być bramkarz.
Yy, no mamy tutaj akurat brakuje nam trzech sztuk chyba to co, co najbardziej chyba co nam brakuje w tych bazowych kartach.
Trzech. No, chyba trzy.
Arsenal, yy, wszystko mamy. Liverpool, dwie sztuki.
Dwie sztuki brakuje. Nie, City najwięcej chyba.
A no tak, cztery sztuki.
Cztery sztuki.
Yy, tutaj, jak on się nazywa? Inter... Mediolan? Nie, Olympique Marsylia, co ja mówię?
Co?
Olympique Marsylia.
Ale, ale, ale to jest też... I tu brakuje nam dwóch, ale nie wiemy, dlaczego nie ma tu P S G.
No, nie wiemy w sumie, no ale no tak przyjęli w tym roku. Yy, no i tak, Bayer Leverkusen brakuje jednej sztuki.
Jedną sztukę.
Bayern München jedna sztuka.
Jedna sztuka. Tu wszystko.
Yy, tak, Fenerbahce całość.
To jest Fenerbahce.
Tak.
Fenerbahce. Tego nie było w tamtym roku.
No nie, to nowy klub. Inter Milan yy, jednej sztuki brakuje.
Inter Mediolan. Dwie sztuki.
A no tak, dwie sztuki, przepraszam. Juventus.
Dwie sztuki nam brakuje.
Tak, tutaj jednej.
Tu nam brakuje jedna sztuka logo.
No, logo. Ulsan to też nowy klub. Jednej sztuki, to z, chyba z Japonii.
No.
Czy tam z Chin nawet.
Hmm.
Eee, P S V, Eindhoven, jed, jednej sztuki brakuje.
Tu jedna
Lazio, komplet.
Lazio, Benfica.
A no tak, Benfica, przepraszam. Benfica, no tak, cała kompletna.
Atlet.
Atletico Madryt trzy brakuje. F C Barca.
Kompletna. Pięknie. Nasz Lewandowski.
Letnie. Co zagra dzisiaj z Wojtkiem Szczęsnym.
No na pewno. No zobaczymy, czy zagra. Real Madryt brakuje jednej sztuki. No i tak, tutaj karty Titan, no to brakuje nam dwie sztuki.
No, dwie. Man of the Magician.
Magician, Magician,
Wszystko i Dominator.
Domin, też mamy wszystkie sztuki.
No. Tu mamy te różowe karty.
Tak, FIFA Club, World Club, Saudi Arabia dwa tysiące dwudziesty trzeci, no to z Manchesteru nam brakuje dwie.
Dwa.
Tutaj, z, tutaj mamy wszystko.
Wszystko. Marcelo.
No ale nie wiem, jaki tu ten klub był.
Mm.
Eee, I tutaj też nam brakuje jednej.
I tu. I to wygląda Mo Salah.
No, troszkę podobne, ale to nie ma Salah. <laughs>
No, prawda. I tu fluo.
Fluo. No, fluo.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No, z fluo nam jeszcze troszkę brakuje. Rising Star jedna sztuka.
I dwie sztuki.
L D S dwie sztuki.
I tu legendy dwie sztuki.
Legendy
I Messiego.
i The Best. The Best karty Messi też nam brakuje, tak.
Messi.
Golden Legacy jednej sztuki nam brakuje.
dwa tysiące osiemnaście.
szesnaście.
On ta szesnaście.
No. I tutaj Scandinavian Star, no to brakuje nam jednej sztuczki.
Jedna. Jedna i Martin, Martin Odegaard głowa nam brakuje.
Nody. Tak, Nordic Giant. Więc
I tu mamy i Invincible.
Nordic Legends mamy wszystkie. Tak, in, tak, Nordic All Stars, no to takie Invincible nordyckie.
No, tu mamy limitki.
No i tu mamy limitki na tą chwilę, jakie udało nam się zdobyć.
Arda Güler, Tchouaméni, Enrique, Camavinga, Kylian Mbappé, Luka Modric, Declan Rice, Bukayo Saka, Kevin De Bruyne, Phil Foden, Alisson Becker yy,
Alexander Arnold,
i Christensen.
Bujakoko,
Koko i,
Cherry, Federico Chiesa, Kenan Yildiz, Kulusevski, Højbjerg, Piotr Zieliński, De Ligt, Jamal Musiala, Alexander Bach, Kevin Trapp, Jan Oblak, Vermeeren, Riquelme i Griezmann. No i jeszcze tutaj mamy miejsce na jakieś, jak nam wpadną limitki. Tu z tyłu mamy
i tu złote i tu mamy, tylko mamy dwie Dwie karty, ale jeszcze, jeszcze chyba będziemy otwierać.
na razie No, cały box premium na pewno otworzymy jeden. Zobaczymy, jakie nam wpadną.
Mam nadzieję, że dziesięć bez powtórek.
No,
I będziemy mieć dużo szczęścia.
no to trzeba było mieć szczęście, ale akurat z, z tymi mieliśmy szczęście. Tak na tą chwilę wygląda nasz album. Subskrybujcie nasz kanał, kciuki w górę.
Do następnego odcinka.